Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na szybki rozkład wiadomość dla Ciebie na teraz. Sprawdzimy, jaka jest wiadomość, co tak zmierza, małymi krokami lub dużymi, ale głównie chodzi mi o wiadomość od Tarota, od Wszechświata i jaka rada na tą sytuację. Przygotowałam trzy grupy, pierwsza, druga, trzecia. Pierwsza grupa, taki kamyczek, taka talia. Druga grupa, taki kamyczek, talia, światło i cienie. Trzecia grupa, taki kamyczek i taka talia. Wybierajcie, kochani, bardzo proszę intuicyjnie. Pierwsza, druga, trzecia i sprawdzimy, co Wszechświat chciałby nam powiedzieć. Zaczynamy od grupy pierwszej. Serdecznie witam, grupa pierwsza. Kamyczek dla Was i sprawdzamy, co Wszechświat chce Ci powiedzieć. Uuu, diabeł. Miało być lekko i przyjemnie, a to pierwsza karta diabeł. No to ktoś, od kogo jesteście uzależnieni, ktoś, kto myśli o Was obsesyjnie, nie może przestać. No jednym słowem wraca do Was diabeł, no. Wraca po przebaczenie, po wybaczenie. Albo to jest po prostu energia niewybaczenia. Nie wybaczyliście komuś i tym samym nie zakończyliście tego procesu, tej relacji, ta energia nie została zamknięta, nie ma tego wybaczenia. I w związku z tym zaczyna się praca nad tym, nad tą relacją, ponieważ ten moment, kiedy mogliście wybaczyć sobie i pójść dalej, albo wybaczyć tej osobie i pójść dalej, został tak jakby, może nie stracony ta szansa, ale po prostu no nie ten czas. Miało tak być, ale tak wyszło na to, że nie ma. Nie ma tego wybaczenia, czyli jest praca. No. I słońce, czyli tak musiało być. Czyli wraca do Was jakaś relacja, która nie została skończona, bo tak jak mówię, no nie ma tego właśnie, tego wybaczenia. No okej. Jaka wiadomość? Tak szybciutko będę się starała mówić. Szóstka buław, czwórka monet, królowa monet. Pokażę tak, żebyście może jak najwięcej. Jeszcze chwila i już będę miała te warunki takie solidniejsze. Pracuję nad tym. Szóstka buław, czwórka monet, królowa monet, dziewiątka monet, szóstka mieczy.
Uziemiliście się przez moment i było w tym wam naprawdę dobrze. Byliście w jakiejś stabilizacji. No i co? I okazało się, że odchodzicie od tego? Jakaś zmiana? No i diabeł znowu. Idziecie w stronę diabła. W tym czasie, kiedy nie byliście z tym człowiekiem, z tą waszą osobą, ponieważ, tak jak mówię, ta relacja była na rozdrożu, w jakiejś separacji, ale nie było tego wybaczenia, żeby pójść dalej i weszliście może w inną relację, albo tak się bardzo uziemiliście, pracowaliście nad sobą, byliście w takiej energii ziemskiej. I tutaj jest, żeby wrócić do tej relacji, do tego diabła, trzeba tak jakby przejść w inną relację, taką bardziej duchową. Ale tutaj jest jakiś początek znowu. No ewidentnie się pokazuje to, że ktoś do Was wraca i chce pracować nad tą relacją. Czyli ten moment, kiedy naprawdę będziecie się mogli rozstać i pójść każdy w swoją stronę, jeszcze może nadejdzie, ale póki co nie ma go. Jest rydwan. No idziecie w stronę tego diabła i diabeł obok. Z całą siłą, powiem Wam, z całą mocą. No. I on idzie w Waszą stronę i Wy idziecie w stronę tego kogoś. Czyli ta relacja może być tak, że wejdzie na inny level, na wyższy level. Jak bardzo się zmieni, trudno mi powiedzieć, bo to diabeł się nam pokazał dwa razy, nie? Czyli po prostu jest ta obsesja na tyle silna, że to wraca. Jaka rada na tą sytuację? A rada jest, słuchaj, słuchajcie, jest, wiadomość jest taka, że to będzie taka moc, jak się spotkacie, to to będzie taka naprawdę silna moc. A rada od tarota, ty już patrzyłeś na inne lądy, na dalsze lądy i masz siłę, żeby przetransformować to w sobie, żeby zmienić, czyli żeby zwalczyć tą pokusę. Ten diabeł, ta pokusa to jest ktoś, kto wraca, kto ma, wiecie, dużą taką nawet władzę nad wami, taką siłę. Nie potraficie się oprzeć temu komuś. A tutaj jest rada od tarota. A nieprawda, masz na to siłę, żeby zmienić to w sobie. Żeby po prostu ten moment, kiedy okej, dobra, wchodzę w to, a tym razem się uda i tak dalej, żeby wytłumaczyć sobie, no nie, bo już byłam na innym poziomie, już może zaczęłam wchodzić w inną relację, zaczynałem coś innego. Macie na to siłę. Tarot przypomina, owszem, jest duża moc, jest ogromna pokusa, przeogromna, dwa razy diabeł, ale masz na to siłę. Możesz to w sobie zwalczyć. Jest to możliwe. Tylko tego wybaczenia nie ma, no.
No i słuchajcie, jest pokazane, że po prostu szedłeś, szłaś w stronę równowagi, w stronę innego związku, w stronę tej stabilizacji i utrzymaj to. Królowa kielichów, król kielichów. Jest tak jakby zacząłeś zmieniać swoje życie w stronę tego, żeby być z kimś w parze. Nie ten obłęd, nie ta pokusa, nie ta obsesja, tylko para. I utrzymaj to, masz na to siłę. No, czyli słuchajcie, no taka wiadomość dla Was. Czy podążycie za tym diabłem, dacie się skusić, czy się nie dacie skusić? Napiszcie mi, bo jestem bardzo ciekawa. No, ale tutaj będzie, powiem Wam grubo, będzie ciężko i będą się ważyć te decyzje. Pójść, nie pójść, bo nie będzie łatwo, ale tarot przypomina. Zaczynasz budować swoje życie, zacząłeś uziemiać się i jest to możliwe. Tutaj się para pokazała, czyli jest to możliwe, naprawdę. No tak, właśnie myślałam, że Wszechświat chce Wam powiedzieć coś ważnego, no i tak się zaczęło. Pierwsza grupa, proszę o komentarze. Macie takiego diabła w swoim gronie? Napiszcie mi. Zapraszam grupę drugą. Witam serdecznie grupę drugą. Kamyczek wasz. No i zobaczymy, jak u Was. Czy też tak grubo, jak w grupie pierwszej? Tunel. Gdzieś utknęliście. I tak ani w tą, ani w tą może. O, jakieś spotkanie będzie. Słuchajcie, utknęliście w tym tunelu, siedzicie, może czekacie na kogoś. Jeżeli tak jest, że czekacie na kogoś, to ten ktoś chce się z wami spotkać. Bardzo, bardzo. Czyli zajrzy tam do tego waszego tunelu i powie, no to chodź, już jestem. Jeżeli na kogoś czekacie, a jeżeli jest sytuacja taka, że po prostu utknęliście w jakiejś sytuacji, w jakiejś stagnacji, no to ten czas stagnacji dobiega końca, ponieważ ktoś chce się z wami spotkać. No, jest spotkanie. Jaka wiadomość? Powiem Wam, że zburzy Wam to spotkanie trochę Wasz światek. Wygląda na to, że mieliście as mieczy, umiarkowanie, szóstka pentakli, trójka mieczy, paź pentakli. Mieliście swój świat poukładany, as mieczy, umiarkowanie. Wszystko poukładane, porządek dnia. Budzę się rano, robię to i to, później to, to i to, kładę się i tak, to i to. Jest porządek, mam spokój. Jest mi z tym dobrze, jest równowaga, jesteście teraz w równowadze. To nie jest tak, że Wam jest z tym źle, jest ta stagnacja, ale okej, siedzę w tym tunelu, czekam, ale jest mi naprawdę dobrze. Poukładałam sobie świat, poukładałem sobie świat według siebie. Trójka mieczy, paź kielichów. Przychodzi ktoś, kto Wam, powiem Wam, nieźle namiesza. No.
Ale namiesza Wam przez moment. Będzie ten moment taki, że tutaj jest wprawdzie trójka mieczy, ale ja nie czuję tego, że ten ktoś Was zrani na samym początku, tylko po prostu tak jakby Wy będziecie mieć ten strach, że ojej, to ten mój porządek dnia, porządek życia się nagle zmienia, a co jak mnie zrani? Przecież było mi dobrze, ale jest głupiec i trójka różdżek. Wejdziecie w to. Czyli to spotkanie, powiem Wam, dużo zmieni. Trójka różdżek, no. Tak jakby czekaliście, aż ktoś Was z tego tunelu wyprowadzi. Chcieliście tego, tylko może już długo byliście w tym tunelu, albo ten porządek, ten świat, który sobie poukładaliście, już był dla Was dobry, więc po co zmieniać coś, co jest dobre? A tutaj przychodzi ktoś, jest spotkanie. Ta karta zawsze oznacza spotkanie. No, no i okej, zaczynamy coś nowego. No, czyli szykujcie się na to, że się będzie Wam burzył ten świat poukładany. Oczywiście macie wolną wolę i może nie musicie tego robić, ale ten ktoś bardzo będzie chciał Wam pokazać inne lądy. Jaka rada? Dla dwójeczek? Dziewiątka mieczy. Wygląda na to, że momentami ten świat poukładany i ta równowaga, i ten spokój i tak dalej, bla, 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 no to przyprawiał Wam być może wieczorami o wielki smutek. Mimo wszystko. Siódemka kielichów, król różdżek, a świat ma dużo możliwości i przychodzi do Ciebie ktoś, kto działa. Ten ktoś działa, chce działać właśnie z Tobą, przychodzi i zdobywa. To jest energia kogoś, kto przychodzi i bierze. No. Nie pyta się, nie zastanawia się latami, czy aby na pewno ten ruch jest dobry, tylko przychodzi i bierze. Czyli po prostu zdecydowany ktoś. I dlatego ten głupiec, dlatego ten nowy początek i to spotkanie. Ktoś taki jest dla Was. Się zbliża. To Wam Wszechświat chce powiedzieć, że taka energia kogoś zbliża się do Waszego poukładanego światka. Dziękuję bardzo i zapraszam grupę trzecią. Witam grupę trzecią. To jest kamyczek dla Was. I sprawdzimy, jaka wiadomość Wszechświat chce powiedzieć, jaka rada na tą sytuację i co zmierza. Tutaj wyszły mi aż trzy karty. Nie wiem, dlaczego aż nie chciały wyjść. Z tym, że ta druga tak trochę niepewnie. Więc sprawdzamy. Ta się bardzo pchała karta. To jest męska energia. Idzie do Was ktoś, kto ma taką męską energię. No i coś się stanie jasne. Będziecie negocjować, rozmawiać, dogadywać się. Ta karta wyszła jako ostatnia, czyli no są dyskusje, jest porozumienie, dogadajmy się, porozumiewajmy się, ale ja mam tutaj żale, ale ja też mam żale, ale ja mam większe. O, taka energia, ale jest męska energia. Jest mocna taka męska energia. Albo po prostu to będą rozmowy, będziecie z kimś rozmawiać i poznawać się. Tak też może być, że nie, może być dla jednych, bo ja mam żale i chcecie o tym powiedzieć i super, bo ten ktoś przychodzi z męską energią, chce się dogadać. Albo będziecie się z kimś po prostu poznawać i te rozmowy będą takie Wzrastające, czyli wasza relacja będzie wzrastać i będziecie się odkrywać dla siebie. Jak ta książka, po prostu strona po stronie będziecie się dla siebie odkrywać. Tak też może być, słuchajcie. To jest bardzo prawdopodobne. No, taka męska energia. Ktoś taki też zdecydowany. Powiem Wam, że ta druga wersja, tak jak mówię, ta pierwsza też może być, że ktoś przychodzi się pojednać i będziecie się dogadywać. Tylko bardziej bym powiedziała, że po prostu to też jest taka relacja, nie raczej jest taka z tych świeższych, tylko może mieliście jak krótką przerwę, albo właśnie jest ktoś, z kim będziecie się poznawać i tak jak książkę się czyta, strona po stronie, strona po stronie, powoli, spokojnie, bo to jest męska energia, fajna, super. Jaka wiadomość w związku z tym? Król buław, 8 kielichów, mag, czwórka kielichów, szóstka denarów. Król buław, czyli prawdopodobnie w tej relacji byliście w takiej energii, że może postrzegaliście tego człowieka jako króla buław, czyli romans, to wszystko emocjonujący, satysfakcjonujący jak najbardziej, ale wciąż romans. I tutaj jest odejście od tej energii, jest mag. Zaczynamy, mag, czyli 4 asy, zaczynamy od nowa. W którą stronę to pójdzie, zależy od nas. Możemy wszystko, czyli tak jakby ten romans, ten początek taki, ok, jesteśmy na tak, jesteśmy dla siebie, pociągamy się, działamy na siebie, już jest i od tego jest odejście i dobra, ok, to co z tym robimy? Idziemy dalej w stronę romansu, zostawiamy to na zasadzie intelektu, rozmawiamy, bo rozmawia nam się ze sobą dobrze, działamy uczuciowo, czy po prostu ziemsko. Możemy wszystko. Jest taka chwila, czwórka kielichów, oczekiwania. Co z tego wyjdzie? Ale tu jest mag, czyli tak jakby obydwoje sobie zdajecie z tego sprawę, że od Was zależy, w którą stronę pójdzie ta historia. Jest szóstka denarów, w stronę równowagi. Czyli wybierzecie równowagę. Tutaj ten król buław, to powiem Wam, że doskonale sobie z tego zdawał sprawę, że Wy jesteście w energii cesarzowej, czyli w energii kogoś, kto fajnie, że jesteś, fajnie, że Cię poznałam, fajnie, że jesteś, że zaistniałeś w moim życiu, ale ja sama w sobie już mam tą mądrość, już ja potrzebuję bardziej partnera niż kogoś, kto mnie będzie nauczał albo prowadził przez życie, na kim będę mogła zawisnąć. On Was tak postrzegał. Dla niego byliście w energii cesarzowej, czyli kogoś, kto może wszystko, jeżeli chce.
Może dać z siebie, może zaoferować dużo, jeżeli tego chce, czyli postrzegał Was właśnie w takiej energii. Jest ósemka kielichów, dwójka denarów i okej, to już to mamy za sobą, ruszmy to dalej, prawda? Ruszmy to dalej. Fajna energia, słuchajcie. Maki, dziewiątka mieczy, czyli był ten moment taki, możemy wszystko, ale co jak ja na przykład mam te cztery asy i będę chciał zrobić to, to i to, a ta druga osoba nic. Jest ten strach, dziewiątka mieczy. Strach ma wielkie oczy, czyli tak jakby wy się boicie i ta druga strona też się boi. Czy coś z tego wyjdzie? Już wiadomo, że mamy całą talię kart w rękach. Ja rozdaję, ale ty wchodzisz ze mną w tą grę? Coś takiego. Jest ten strach. Czwórka kielichów, dwójka mieczy. Przez moment tak będzie, słuchajcie. Przez moment tak będzie, że jest takie oczekiwanie. Pójdzie to w jakąś stronę, w którą stronę i czy w ogóle w jakąkolwiek? I szóstka denarów, as buław. No i super, słuchajcie, bo utrzymacie tą namiętność, tą pasję i tą życiodajną siłę tej relacji, od której zaczęliście. Czyli ten człowiek jest w tej energii króla buław, on działa, on się cieszy życiem. Wierzę, po prostu warto cieszyć się życiem, wierzę, że jest taka energia. I szóstka denarów. I utrzymacie to w równowadze. Czyli taka wiadomość dla Was. Jaka rada? Siódemka mieczy, król kielichów, trójka mieczy. Rany. Co to tutaj w ogóle się wydarzyło teraz? Wiecie co, no, rada jest taka, żeby przeszłość zostawić za sobą. Cokolwiek tam za sobą macie i chcecie wlec w tej relacji, no to to spowoduje tylko, powiem Wam, płacz, żal i zranione serce. Król kielichów. Będzie bolało. Jeżeli przeszłość zdecydujecie się ciągnąć za sobą, w jakiejkolwiek postaci chcecie, to spowoduje po prostu trójkę mieczy. Jeżeli nie, jest drugi rozkład. Królowa buław, rycerz buław, dziesiątka denarów. No. To jeszcze nie jest para, jest królowa buław i rycerz buław, czyli tak jakby ona jest bardziej tego świadoma. Może on będzie ciągnął tą przeszłość jeszcze troszkę za sobą. Jest dziesiątka denarów, czyli jeżeli będziecie starali się właśnie taką parę stworzyć, macie szansę na wszystko, na cały dobrobyt, na ten ogrom. A jeżeli ta przeszłość będzie za wami się wlekła, no to jest trójka mieczy, czyli wybieraj albo trójka mieczy, albo dziesiątka denarów. No, tak się to pokazuje. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, szybki rozkład, ale znaczący. Też bardzo proszę o komentarze. Napiszcie mi, jak to widzicie. amelia73.tarot@gmail.com. To jest adres do mnie. Jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne albo na rozmowę ze mną, na cokolwiek, to zapraszam do kontaktu i napiszcie mi oczywiście. Bardzo jestem ciekawa tych Waszych komentarzy, uwielbiam je czytać. Czyli jak to z Wami rezonuje, jak Wy to widzicie. Czekam na to z niecierpliwością. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.